Dzisiaj jest dzień ochrony środowiska. Nie zaśmiecaj więcej ziemi. Dzisiaj jest dzień ochrony środowiska. Nie zaśmiecaj więcej ziemi. Nie wyrzucaj śmieci do lasu, krzywdzisz inne zwierzęta. Dzisiaj jest dzień ochrony środowiska. Nie zaśmiecaj więcej ziemi, segreguj odpady, śmieci wyrzucaj do kosza, nie marnuj wody i światła. Poradnik znajdziesz w internecie. Dzisiaj jest dzień ochrony środowiska. Nie zaśmiecaj więcej ziemi.